Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy poniedziałek i sprawmy, żeby ten poniedziałek był fajny, bo niestety ten tydzień będzie dosyć ciężki. Pracuję 4 dni i trochę piątego i muszę bardzo mocno przycisnąć w pracy pewne rzeczy, żeby mieć spokojny i miły grudzień urodzinowy. Zróbmy dobre śniadanie, bo to będzie podstawa naszej energii, a najpierw łyk kawy. Kupiłam ostatnio te kawy smakowe z Biedronki. Tak jak zawsze kupowałam orzechowe, to skusiłam się na jedną waniliową i muszę Wam powiedzieć, że nie wiem, czy ta kawa nie jest lepsza, dlatego że jeszcze bardziej smakuje jak takie mokate cappuccino waniliowe z mleczkiem, ciepłe pianka. Chociaż ja pianki nie mam, bo ja zimne mleko dodaję, ale muszę powiedzieć, że przepyszne są te kawy. Tylko nie czekoladowa. Jeżeli kupicie waniliową i orzechową, to będzie super. Jak się rozpieścimy dzisiaj od samego rana? Od kilku dni, nawet może tygodni, chodzi za mną taki pieczony naleśnik. To się chyba nazywa Dutch Baby czy coś takiego. I ja zawsze robiłam z przepisu Magdy z Na Zdrowie. A że dostałam od sióstr tę książkę, a tam jest przepis na takiego naleśnika, tylko w wersji czekoladowej, ale spoko. Będzie fajna też taka. To sobie po prostu zrobimy takiego naleśnika z książki. Tak wygląda. Przepiękny. Tylko tutaj dziewczyny go podały z gorącymi wiśniami, a ja podam ze skyrem i śliwkami. Zobaczymy, ale najpierw musimy przygotować sobie naczynie i piekarnik, bo tam trzeba nagrzewać piekarnik z naczyniem. Zawsze robiłam też tego naleśnika w patelni, ale spróbuję zrobić w czymś takim i zrobię chyba połowę porcji, bo boję się, że będzie za dużo, a resztę uzupełnimy sobie dodatkami po prostu, więc zrobimy pół porcji w takiej misce, ja ją muszę wrzucić do piekarnika i ona mi się już musi nagrzewać, ta miska, to jest miska z Aomi i przeczytałam sobie na stronie właśnie, bo ja ją używałam do airfryera i przeczytałam, że można ją używać do piekarnika do 260 stopni, więc nie będę dzisiaj robić w patelni, tylko właśnie w tej misce. Wrzucam właśnie film na kanał. Ostatnio bardzo się zapuściłam, jeżeli chodzi o montowanie i były co tydzień po jednym filmie, ale chcę wrócić do tego, że wrzucałam 2 filmy tygodniowo, więc teraz będzie dobry czas na to, żeby ich sobie więcej ponagrywać. Ten plan na ten tydzień jest taki, żeby po pracy bardzo dużo filmów, które już mam, zmontować, żeby po prostu się odgrzebać z tych materiałów, które już są nagrane i nagrywać kolejne. Na tej misce zawsze robią się takie dziwne ślady. Nie mam pojęcia od czego. Teraz ta miska była pusta, a i tak jakieś takie rzeczy, które wyglądają, jakby to były pęknięcia, a to brud. I nie wiem, o co chodzi.
Mam jagodowego skyra, lepszy by był śmietankowy, waniliowy, ale jagodowy też będzie pyszny, więcej owocków, więcej smaku. A porcja idealna taka, że połowa tego ciasta na tę miseczkę. Dobrze, że tak zrobiłam, bo miałabym za dużo ciasta, jakbym zrobiła z całości. Ciepłe śliwki zrobione z wodą i sokiem z cytryny. Nie dodawałam słodzika, bo chcę, żeby na razie tutaj było kwaśno i zaraz posypiemy erytrytolem. To najpierw trochę czekolady. Jedna kostka mlecznej czekolady wystarczy i teraz na tych ciepłych śliwkach nam się super rozpuści ta czekolada. I całość posypujemy erytrytolem. Mam pomysł, nie wiem, czy się uda, więc zobaczymy, bo mam pomysł, żeby to przełożyć na talerz. Bo zrobiła nam się z tego taka miseczka, więc jeśli to chwycę... O, udało się! O, mamy to! Mamy pięknego naleśnika. I teraz to wygląda. Będę mogła to zjeść nożem i widelcem. Dobra, ale nie ma bardziej zimowego, grudniowego jedzenia niż pierogi z barszczem. Ja mam takie ala mięsne, które kupiłam w Kauflandzie. To są wegańskie pierogi, właśnie farsz ala mięsny, on jest chyba sojowy, jak dobrze pamiętam. Czekajcie. O, coś takiego. I to są moje ulubione wegańskie pierogi, bo one naprawdę są bardzo smaczne, tylko trzeba je podsmażyć na patelni z sosem sojowym. Inaczej mają trochę mało smaku. Ten sos sojowy strasznie podbija ten farsz, a barszcz to taki zwykły z torebki, który <laughs> bardzo, bardzo lubię. To jest mój posiłek dzisiejszy, bo po prostu ja już żyję jedzeniem zimowym. Tak jak Wam mówiłam, ja świąt nie obchodzę, ale jedzenie, które się je w grudniu i podczas świąt Bożego Narodzenia, to jest najlepsze istniejące jedzenie na całym świecie. Więc nie muszę być wierząca i nie muszę obchodzić świąt, żeby jeść takie świąteczne jedzenie. I będziemy w tym tygodniu jeść mnóstwo takiego jedzenia. Będziemy też robić o dziwo świąteczne rzeczy. Jest dzisiaj ciemno, jak każdy wie gdzie. I musiałam zaświecić światło, ale jest strasznie ciemno. Musiałam sobie zamówić zapas mojej maseczki ukochanej. Akurat była promocja. Staram się kosmetyków nie kupować, jak nie ma promocji. Dwa opakowania tej maski nawilżającej Bielenda. Ona jest wspaniała, fajnie nawilża i była po jakieś mniej niż 20 zł. I wzięłam sobie jeszcze krem maskę z Eveline, coś takiego. Polecane, więc chciałam sobie przetestować coś nowego. Podobno to jest fajne, jak się nałoży dużo na twarz, jako taką maskę i że fajny jest później efekt. Zobaczymy. I przyszedł mi Przyszedł mi zakwas z buraka, bo sobie zapragnęłam znowu pić zakwas z buraka. Tylko że ja kiedyś piłam z zakwasowni, a strasznie drogi jest ten zakwas z zakwasowni. Ponad 30 zł za 750 ml. Moim zdaniem to jest dużo. Więc znalazłam sobie na Allegro jakiś sklep super butelki i oni mają półlitrowe butelki zakwasu po 9 zł. Są zwykłe i są z przyprawami. Niepasteryzowany, najważniejsze. Dorzuciłam sobie do tej paczki przyprawy. Papryka słodka, przyprawa gyros i przyprawa czosnek, bo to jest zawsze mi potrzebne w kuchni, a się bardzo opłaca w taki sposób, bo macie tutaj 100 gramów i kosztuje to około 5 zł. Taka przyprawa w sklepie 20-gramowa ponad 2 zł czasami, więc spoko to cenowo wychodzi. A w ogóle przyprawa do gyrosa spoko się trafiła, bo nie ma na pierwszym miejscu w składzie soli. Tylko faktycznie przyprawy, sól jest gdzieś tam pod koniec, więc fajna sprawa. Ale ten zakwas, dawać mi ten zakwas. Wzięłam sobie na początek 3 butelki na próbę. Tutaj mamy taki zwykły i dwa mam takie i jeden z czosnkiem. Zaraz sobie przetestujemy. Ale ja w tamtym roku piłam dużo zakwasu z buraka i to było pyszne, pyszne. Tylko zawsze piłam przez słomkę, bo jak kiedyś się napiłam ze szklanki, to miałam tutaj taki buraczany uśmiech. Nie polecam. Właśnie sobie zrobiłam przerwę na herbatę w pracy i w końcu udało mi się otworzyć okienko i zdobyć tę herbatę Bedtime. Bardzo chciałam ją spróbować, ale jest kurczę godzina, wiecie, która prawie 14 i ja jestem w trakcie pracy i mam dużo rzeczy do zrobienia, więc odkładam tę herbatę i wypiję ją dzisiaj wieczorem. Otworzyłam teraz drugie okienko i mamy coś takiego, Natural Balance. Idealnie mi się przyda, bo trzeba mieć balans między pracą a odpoczynkiem. A że jestem w pracy, no to trochę tego balansu <laughs> robimy. Otwieram te okienka całkiem, robię herbatę i prawdopodobnie za chwilę wejdę sobie na bieżnię. W sumie ostatnio mam taką fazę, że jak chodzę na bieżni, to robię sobie z tego taki spacer z herbatą ciepłą. Na obiad dzisiaj odgrzany makaron brokułowy. Kocham ten makaron absolutnie. Ostatnio robię go takiego bardziej płynnego. Dzisiaj jem na śniadanie, właściwie odgrzewam sobie wczorajszy obiad, bo później podczas obiadu mnie nie będzie, więc trzeba zjeść coś porządniejszego teraz. I mam tutaj makaron brokułowy, oczywiście najlepszy na świecie. Zostało mi pół godziny do rozpoczęcia pracy. Dzisiaj pracuję tylko 4 godziny, 3 godziny, a później będziemy robić coś naprawdę fajnego. Dzisiaj mam pierwszy raz odżywkę na rzęsach i na to nałożę maskarę. Zobaczymy, czy to cokolwiek da. Używam tej odżywki już prawie tydzień. Na razie nie wiem, czy cokolwiek to dało, ale tam było napisane 3 tygodnie nawet, więc spokojnie. Ej, chyba lepiej wygląda maskara nałożona na odżywkę na rzęsy. Wygląda lepiej, więc w sumie dobry pomysł. Tak było napisane na opakowaniu, więc stwierdziłam, że dzisiaj podczas pielęgnacji nałożę sobie tę odżywkę i później nałożę na nią maskarę. Zapisałam się na moje pierwsze w życiu takie kosmetyczne ogarnięcie brwi. Będzie farbowanie, będzie regulacja, będzie laminowanie. Nie mogę się doczekać, bo zawsze sama robiłam brwi i nie podobały mi się ich kształt i to, jak one się układają. Więc stwierdziłam, że w sumie będę miała zaraz urodzinowy miesiąc, więc zróbmy coś dla siebie. Nie jest to gigantyczny wydatek, a te pieniądze zarobię, więc zróbmy dla siebie super przyjemne rzeczy w grudniu. Pod właśnie tym motto będzie nam przebiegał kolejny miesiąc, który zaczyna się już zresztą za parę dni, bo w niedzielę, a dzisiaj mamy czwartek i ja nie mogę się doczekać, że sobie tylko nakręcę włosy na wałek i ogarnięte. Ja się zaraz zbieram, ale przyszłam Wam coś pokazać jeszcze zanim sobie wałki zdjęłam. Kupiłam sobie ekran do iPhone'a, który łączycie za pomocą klonowania obrazu z iPhone'em. Cały czas mogę mieć podgląd, co się dzieje na telefonie. W żaden sposób dotykowe, tylko po prostu wyświetla i mogę to przyczepić na telefon takim uchwytem. Tylko ja mam trochę mały telefon, bo ja mam iPhone'a mini, więc mało mam miejsca na to. Ale gdzieś to można przyczepić i można cały czas mieć podgląd, a ja czasami naprawdę mam takie, że chodzę po domu z lusterkiem, żeby na pewno widzieć, czy wszystko jest dobrze. No i nie zawsze jest dobrze. Więc kupiłam coś takiego, to jest z polecenia Marysi Kreatywniejszy, nie wiem, czy ją kojarzycie, jeśli nie, to powinniście, jeśli lubicie takie social mediowe, instagramowe rzeczy, bo ona jest w tym bardzo dobra i bardzo dużo ma wiedzy do przekazania. Kupiłam to na Amazonie, kosztowało 220 zł z małym haczykiem. Nie pamiętam dokładnie, czy to było 26 czy 29, coś koło tego. Więc uważam, że bez tragedii i muszę sprzedać mojego Apple Watcha, bo ja kupiłam Apple Watcha tylko po to, żeby mieć podgląd, ale z tego nie korzystałam, bo to takie małe było i wiele razy też mi się trafiła taka sytuacja, przydarzyła, że włączyłam sobie nagrywanie, popatrzyłam sobie i gdzieś przez przypadek kliknęłam na tym zegarku wyłączenie nagrywania i nie miałam już po prostu tego nagrania. A tutaj To mogę to wydotykać, mogę to po prostu zmacać, mogę to włożyć do kieszeni. To jest wyłącznie tylko podgląd, tylko mi wyświetla, więc moim zdaniem to jest super. Dostałam do tego też pilota, którym mogę sobie klikać. To się ładuje na kabel, można do powerbanka wpiąć. Podobno słabo trzyma baterię i zacina, jak w 4K nagrywacie, ale tak naprawdę to tak, ja to mogę podpiąć zawsze do powerbanku, a po drugie to jest mi potrzebne tak naprawdę tylko po to, żeby się czasami ustawić, żeby wiedzieć, że stoję na przykład na środku kadru, żeby wiedzieć, że widać moją głowę, że nie jestem wielkim ziemniakiem, gdzie nad sobą mam mnóstwo przestrzeni. Uważam, że póki co świetny zakup. Zobaczymy, jak będzie, jak będę go używać. Można go też na zewnątrz używać, więc super. Zdejmę sobie te wałki, bo zaraz muszę się zbierać, bo jadę... O, gumka mi spadła. Jadę na pierwsze w moim życiu takie wydarzenie influencerskie na Mokotów, wydarzenie Costa Coffee. Będziemy robić zimowe, świąteczne kawy. Będziemy robić w ogóle perfumy, co jest mega ciekawe, bo w sumie to mnie najbardziej tak przekonało, bo jakoś tak nie mam jakiegoś parcia, żeby te kawy robić, bo ja tam w domu piję byle jaką kawę i też jestem szczęśliwa. Ale będziemy robić perfumy z takim miejscem MO61. To jest taka miejscówka, gdzie możecie na przykład kupić komuś bon na perfumy i tam się idzie i tam się robi po prostu perfumy pod daną konkretną osobę. To jest moim zdaniem fajne. Ja kiedyś myślałam, żeby na to pójść, ale ja w sumie mega rzadko używam perfum i nie lubię też jakichś takich mega, mega intensywnych, mega mocnych zapachów, bo mi się od wielu zapachów robi po prostu niedobrze. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Coś wam tam nagram na pewno, ale pogoda dzisiaj jest tragiczna. W sensie muszę wziąć parasol, a bardzo nie chcę wychodzić z domu, jak pada deszcz.
Dzisiaj zabieram Was ze sobą na pierwsze wydarzenie w życiu, na którym byłam, wiecie, takie influencerskie. I było to wydarzenie akurat z Costy w tematyce kawy oczywiście i zapachów. Najpierw trzeba było spróbować nowych sezonowych napojów i ja wybrałam sobie piernikową latę na owsianym i wyjątkowo z bitą śmietaną. Jest to bardzo dobre, chociaż nie jest to kawa na co dzień, bo bądźmy szczerzy, jest to bardzo słodkie. Przetestowałyśmy też z dziewczynami ciasta, słodkości, bagietki. Rzadko jem ciasta w Coście, zazwyczaj biorę kawę i jakiś wypiek, ale te ciasta naprawdę robiły robotę, były bardzo takie, wiecie, różnorodne. Testowałyśmy sobie z dziewczynami, Wika wydawała swoje profesjonalne osądy, bo ona się na cukiernictwie naprawdę zna. Ale moim zdaniem najważniejsza część była później, bo mieliśmy przecudowne warsztaty o zapachach i o perfumach. Później każda z nas zrobiła sobie własne perfumy. Bardzo się cieszę, że dostałam zaproszenie na to wydarzenie, bo była to dla mnie całkiem taka wyjątkowa chwila, bo to się mi nie zdarza i poczułam się po prostu bardzo fajnie w takiej atmosferze. Było to ciekawe doświadczenie i mam nadzieję, że kiedyś jeszcze wybiorę się na jakieś fajne wydarzenie, a to było naprawdę mi bliskie, bo kawa, dobre jedzenie i zapachy.
I mogłam stworzyć cudowne perfumy.
Mam wymarzone śniadanie, marzyłam o tym, jak tylko wstałam. Jajecznica, pomidor, awokado, ogórki konserwowe. Mam tutaj mnóstwo przypraw. Tutaj jest kromka z airfryera, a na to są pieczarki w takim serku śmietankowym podsmażone. To jest moje śniadanie rozmaitości. Kocham takie śniadania, jak jest tyle rzeczy na talerzu, więc chodźmy to wszamać. Marzyłam o tym śniadaniu, tak dawno nie jadłam jajecznicy i zrobiłam sobie taką klasyczną, nie dawałam żadnych dodatków, żeby mi pieczarki, cebulka czy coś w tym stylu nie przyćmiły tego smaku. Zrobiłam ją z dodatkiem mleka owsianego. Mam trochę masła i to jest przepyszne. Chciałam Wam powiedzieć o tych warsztatach wczoraj. Byłam na tych warsztatach z Kosty, bo ja z Kostą regularnie mam jakby takie, można powiedzieć, współpracę. Po prostu co jakiś czas, jak jest jakaś oferta, to ja dostaję kupony do Kosty i wrzucam storki. Teraz było też właśnie świąteczne wydarzenie. Mieliśmy warsztaty zapachowe i kawowe i na tych kawowych naprawdę dowiedziałam się wielu fajnych ciekawostek. I tak jak ja nie lubię pić czarnej kawy, bo nigdy mi ta kawa nie smakowała, była dla mnie jakaś taka no w smaku nie do przejścia. Mieliśmy te warsztaty z szefem baristów Kosty i dawał nam różne kawy do spróbowania i dał nam jedną kawę do spróbowania, która nie była taką stricte smakową kawą, tylko po prostu miała w sobie w ziarnach aromaty. Była kawa o smaku, właściwie z aromatem liczi. Nie wiem, jak ona była zrobiona, ale nam pokazywał też inne kawy, że na przykład kawa, która leżakowała w beczkach po winie albo w brzoskwiniach i dlatego przeszła tym smakiem, a nie dlatego, że dodali, wiecie, aromat po prostu. Kawa, która smakowała liczi, czarna, przelew normalnie zrobiony, bez żadnego mleka. Tak mnie wprawił w szok, bo pierwszy raz piłam kawę, próbowałam kawy, która smakowała tak, że ja bym ją chciała pić czarną, bez żadnego mleka. Był taki delikatny smak kawowy i taka orzeźwiająca nuta tego liczi i to naprawdę było bardzo, bardzo czuć to liczi. Taki właśnie soczysty owoc, taki orzeźwiający i piłam to i miałam wrażenie, jak ta kawa jest orzeźwiająca. Trochę się podjarałam i muszę znaleźć, bo Domo też bardzo lubi kawę i muszę nam znaleźć w Warszawie jakieś takie kawiarnie speciality, które oferują coś takiego. Myślę, że coś takiego jest. W sumie nie sprawdzałam tego, czy jest coś takiego, ale powinno być. Taki trochę testing kaw, że wiecie, pójdziemy sobie do tej miejscówki, zamówimy set na przykład 6 kaw i będziemy mogli sobie każdej spróbować. Jak wiecie, że coś takiego istnieje w Warszawie, to dajcie mi znać, bo się podjarałam strasznie. Chciałabym pójść do miejsca, gdzie posmakuję różnych kaw, bo może któraś mi się spodoba. Na co dzień pewnie będę piła rozpuszczalną, tak jak piję, bo nie chce mi się strasznie robić tych tego parzenia różnego, a nie chcę na razie kupować ekspresu takiego za parę tysięcy, więc jest to fajna rzecz, myślę, że będzie to fajna rzecz taka, żeby sobie pójść, popróbować, zobaczyć, czy będziemy wiedzieć, jak to smakuje, czy będziemy wyczuwać te aromaty, ale naprawdę się podjarałam, bo było to przepyszne. Ale i tak najlepsze były warsztaty zapachowe. Mieliśmy warsztaty z taką miejscówką MO61, nie wiem, czy to się tak czyta, ale ja słyszałam już o tym od bardzo, bardzo dawna, nawet jak jeszcze w Krakowie mieszkałam, to tam też mają placówkę. To jest taka miejscówka, gdzie idziecie i sami robicie perfumy od podstaw. Właściwie to ktoś za Was robi, ale Wy decydujecie, czym chcecie pachnieć, co ma być z czym połączone, wąchacie. Opowiadała nam bardzo dużo o zapachach, o perfumach i na przykład powiedziała taką mega fajną ciekawostkę, że 80% tego, co my postrzegamy jako smak, jest zapachem. Podobno gdzieś tutaj mamy receptory zapachowe. Sądziłam, że to jest coś takiego, że to jest 80%. No i w każdym razie później po tych warsztatach przyszedł czas, że każdy sobie robił własne perfumy. No i tam można było zamienić parę słów z tymi pracownikami, powiedzieć, co się chce. No i ja sobie najpierw wymyśliłam, że chcę pachnieć lawenda z grejpfrutem, bo lubię to połączenie, ale lawenda mi nie podeszła, grejpfrut został i potem sobie wymarzyłam, że chcę pachnieć jak taki soczysty, cytrusowy las i wow. I słuchajcie, tak pachnę. Super sprawa, bo w procesie tworzenia okazało się, że imbir jest kwaśny w zapachu. A ja bym go tylko potraktowała jako taki, wiecie, pomyślałabym o nim w kategoriach takiego korzennego, cynamonowego, a mam tutaj tak cudowny zapach, taki totalnie pode mnie. Jestem zachwycona i wiem, że jeszcze kiedyś tam pójdę, bo marzą mi się jeszcze perfumy wiśniowe. Ja nigdy nie miałam jakichś takich porządnych perfum, porządnych zapachów, bo po pierwsze nie chciałam wydawać tyle kasy na to, no bo to wiecie, te zapachy w parę stów idą, jak chcecie kupić te takie porządniejsze, droższe, markowe perfumy. No i też ja nigdy nie potrafiłam sobie znaleźć żadnego zapachu, bo jak ja wchodziłam do perfumerii, to mi już nawet zanim zaczęłam wąchać te perfumy, to już mi ten zapach przeszkadzał, bo ja jestem taka, że bardzo mi przeszkadzają zapachy, a tutaj wąchałam tylko to, co chciałam. I to bardzo delikatnie było czuć te zapachy, jak się wąchało korki i mogłam po prostu całkowicie ominąć te rzeczy, których bardzo nie lubię i czasami wręcz wywołują mdłości. Jestem strasznie podjarana, bo w ogóle też nigdy nie miałam perfum, które utrzymywały się tak długo, bo ja się tym wczoraj psiknęłam i ja to do tej pory czuję. To jest fenomenalne, naprawdę, to jest fenomenalne.
Dzisiaj wstałam, zrobiłam sobie takie, wiecie, moje standardowe spa, peelingi, maseczki i wzięłam się za robienie przekąski do zabrania dzisiaj do dziewczyn. Ja postawiłam oczywiście na słone I bardzo proste danie. Ja nie lubię bardzo, bardzo długo stać w kuchni tak naprawdę. Lubię zjeść smacznie, ale to nie ma być długa robota. Więc wzięłam ciasto francuskie, nadziałam je podsmażoną kapustą z pieczarkami i przyprawami. Całość wysmarowałam mlekiem, posypałam rozmarynem i po prostu zapiekłam, robiąc takie paszteciki z kiszoną kapustą, pieczarkami, takie kieszonki, takie krokieciki. Zostało mi trochę ciasta francuskiego, więc robię też takie moje ulubione na słodko ze śliwką i czekoladą. Dałam zamiast czekolady zwykłej ten krem, który dostałam od dziewczyn. Dałam dużo cytryny, więc są takie mocno cytrynowe. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Te paszteciki są wspaniałe. Robię sobie taką drugą, późną kawę dzisiaj, bo nie mogłam się zebrać przedtem, żeby zrobić sobie drugą kawę. I miałam nadzieję, że wystarczy mi lidlowskiego mleka w kartonie do jutra, bo jutro jest 1 grudnia i chcę mieć ten taki, wiecie, urodzinowy miesiąc i kupiłam sobie specjalnie Alpro Barista, bo było na promocji 7 coś za 900, za 750 ml. Mega dawno nie widziałam tych mlek o pojemności litra. Zrobili te mleka właśnie 750 ml i cenę, że tylko 9,99, co jest dla mnie absurdem, bo te kawy normalnie kosztowały, jakie widziałam, to ponad 12 zł chyba już za litr. I to jest takie trochę oszukiwanie, bo patrzy się na ten karton, widzi się tę cenę i się myśli, okej, mleko za 10 zł, ostatnio było za 12, wróciły stare ceny, ale nie. Więc kupiłam to za 7 coś, bo chciałam mieć taką właśnie pyszną owsianą kawę. No a że mi się skończyło dzisiaj lidlowskie, no to nie będę zaczynać drugiego lidlowskiego, tylko to barista. Mega dawno nie piłam owsianego matko, nie umiem się wysłowić. Mega dawno nie piłam napoju Alpro, tak w domu, no bo w kawiarniach no to jest, w Koście piję, jakichś tam innych też są zazwyczaj Alpro. Nawet nie liczę teraz, czy mam 50 ml, bo chcę mieć naprawdę mleczną kawę. Zrobiłam w ogóle wielki talerz kapuśniaczków, powiedzmy, pasztecików. I zrobiłam też te ciastka na słodko. Jeszcze mi się robi ostatnia partia tych kapuścianych, ale do kawki sobie wezmę, myślę, dwa takie ze śliwkami na słodko, bo w sumie niedużo dzisiaj zjadłam. Za chwilę będę się zbierać i będę lecieć do Zuzy. Spotykamy się dzisiaj z dziewczynami i będziemy mieć takie coś ala świąteczne spotkanie. Zuza chyba robi pierogi i barszcz, więc żyć nie umierać. Wika na pewno przyniesie coś słodkiego. Już nie mogę się doczekać. Ja zrobiłam te kapuśniaczki, bo miałam taką ochotę na kapustę kiszoną, że po prostu nie wyobrażałam sobie zrobić nic innego. Ja już jestem pomalowana, ogarniam włosy i zaraz wychodzimy. Trochę mi się pokręciły
Ale i tak zaraz to wszystko zejdzie, a nie chcę nakładać lakieru, bo jak kiedyś nałożyłam, to miałam tylko posklejane włosy, a kręcenie nic się nie trzymało. Ale ja lubię takie pokręcone, jakby one mogły się tak trzymać. No jest jak jest. Trochę czegoś takiego. W ogóle musiałam zdjąć paznokcie, bo mi dwa odpadły, bo już były ze 2 tygodnie. I kupiłam w ogóle sobie nowe i przyszły mi dzisiaj do paczkomatu. Kupiłam sobie takie ciemne zielone. Albo sobie jutro je nakleję, albo nakleję czerwone. Chyba przy czerwonych na razie zostanę, a później zielone.
Ja jestem gotowa. Czy mnie widać? Widać mnie. Przesadziłam troszkę z ilością tego olejku na włosy, który dałam przed wiązaniem, przed właśnie nakładaniem tego wałka, więc prawdopodobnie będę musiała jutro znowu umyć włosy. Ale no nic, biorę paszteciki, pakuję się powoli i lecimy.
Ojejku, jaka ty jesteś! Ty ostatnio nie byłaś taka szalona!
Ale bawić się chcę.
Wika, opowiesz co to?
Tak, już opowiadam. Z racji, że Karo powiedziała, że nie lubi... Z racji, że Karo powiedziała, <laughs> że nie lubi daktyli, no to zrobiłam czekoladowe, takie bardzo, bardzo wilgotne babeczki. W środku jest ganasz czekoladowy, ale 70%, żeby nie było zbyt słodkie. Ogólnie babeczki nie są zbyt słodkie. W samym środku jest słony, ale taki bardzo słony karmel. Później jest serek z serka Philadelphia, z serka mascarpone, z jogurtu greckiego i z właśnie tego słonego kajmaku. Na górze jest jeszcze słony kajmak, jest czekoladowy ganasz i jest w ogóle ten tofik, nie wiem jak to się mówi.
I widzicie, to jest właśnie ten przykład, ten odcinek vlogowy, kiedy pomimo tego, że jakoś tam nie interesują mnie te święta, to gdzieś tam przemyca się ten temat świąt, bo byłam na wydarzeniu świątecznym, a dzisiaj spędzam świąteczny czas z dziewczynami i mamy świąteczne jedzenie, co akurat jest w 100% wspaniałe, bo kocham jedzenie świąteczne. Miałyśmy też atrakcję świąteczną. Można spojrzeć na nas i zobaczyć, która zdecydowanie nie obchodzi świąt, bo jako jedyna nie miałam świątecznego swetra, ale szczerze nie rozumiem mody na świąteczne swetry, które kupuje się tylko po to, żeby ubrać je przez parę dni w miesiącu. Dajcie mi w ogóle znać, czy macie dużo takich ubrań w szafie, które są tak naprawdę tylko na bardzo, bardzo rzadkie okazje, bardzo specjalne, jednorazowe, typu świąteczne swetry, sukienki na wesela, których nie ubierzecie, nie wiem, na randkę do restauracji.
Ej, wiecie, że ja tak nigdy nie byłam za słodyczami pistacjowymi, więc zobaczmy.
My też nie, ale to...
Ale nie czuć dużo, to dobrze.
Bo to jest krem pistacjowy i to jest cały słoiczek kremu pistacjowego.
Nie pasta. To jest cały słoik kremu.
No to nie, to dobre, bardzo dobre, mega dobre.
I tam jest w ogóle serek śmietankowy i twaróg jakby w tym.
Dobre bardzo.
No, a góra jest biała czekolada.
Nie, no takie okej. Jak ja kiedyś tak pistacjowy, tak średnio, to ten jest okej, spoko, no.
Nie, dobra, no. Nie jest aż taki ten, bo to jest właśnie nie na paście, bo tu miałyśmy słoiczek, no na kremem.
Tylko na kremie, no.
Potem zabrałyśmy się za dekorowanie domków z piernika. Szło nam tragicznie, ale szczerze mówiąc, fajna zabawa, bo ja bardzo lubię takie manualne, ręczne robótki, jakieś puzzle, tego typu rzeczy.
Patrz, zapadły
Jak krzywy domek w Sopocie.
A może ten gorący bardziej.
mu się też drzwi.
A, kojarzę ten dom.
I tutaj też się zapadły. <laughs>
Te dziewczyny walczą.
Ale mi się podobało.
No,
Ej, ale tam wygląda to ambitnie i jakby miało wyjść.
Tutaj, ej, pięknie, pięknie wygląda ten brokat wciekający.
dzięki. Ja już skończyłam.
Ładny domek.
Już ma się tego magistra ze sztuk pięknych, tak?
Tutaj ktoś mocno tym
Ej, tam coś wyszło.
On tam spoko jak klej.
silikonem pocisnął, żeby nie przeciekało.
Tam to łzy miałam, Boże.
O mój Boże.
Tak zwana ruchomość, bardzo mi się podoba.
Myślało się o dom za milion? To jest tymczasem dom za milion.
Dom za milion.
Wyobrażenia rzeczywistość. Dom za milion, masz takiego
No.
Tak.
Dom za milion.
Dom, na jaki mogę sobie pozwolić.
Dom za milion.
No, pozwolić.